Zaczynamy jednak od kolejnego absurdalnego pomysłu urzędników Unii Europejskiej, tłumaczonego walką ze zmianami klimatycznymi. Otóż to niestety nie żart. Bruksela chce wprowadzić zakaz używania papieru toaletowego. Najpierw miałby on zostać zastąpiony substytutem wytwarzanym ze słomy, a docelowo całkowicie wycofany. Maciej Dobrzański.
No jak to bez papieru toaletowego żyć? Ja nie wiem.
Choć wielu mieszkańców Opola pytanych przez nas o najnowszy pomysł urzędników Unii Europejskiej nie wierzyło, że to prawdziwa informacja,
Dajcie spokój z takimi pytaniami.
to wiadomość ta jest jak najbardziej zgodna z rzeczywistością. Czym papier toaletowy zawinił eurokratom? Twierdzą oni między innymi, że jego produkcja wiąże się z wycinką drzew. Ta radykalnie ekologiczna agenda nastawiona na ochronę zasobów naturalnych i zmniejszania emisji dwutlenku węgla zawarta jest w unijnym pakiecie Fit for pięćdziesiąt pięć. Jak donoszą europejskie media, początkowo tradycyjny papier toaletowy miałby zostać zastąpiony surowcem produkowanym ze słomy, a docelowo całkowicie wyeliminowany. Jak wyjaśnia opolski nadleśniczy, taka zmiana dla ilości wycinanych drzew nie ma jakiegokolwiek znaczenia.
Drewno pozyskiwane z tych cięć pielęgnacyjnych przeznaczamy między innymi na produkcję papieru, ale również na produkcję płyt wiórowych, z których mamy albo płyty O S B wykorzystywane w budownictwie, albo panele, mm, które służą do układania na podłogach, albo mamy płyty meblowe, wiórowe. Więc to drewno, które jest jakby wynikiem ubocznym prac hodowlanych, prac pielęgnacyjnych, i tak będzie przez lasy pozyskiwane, i tak będzie pozyskiwane.
Jak twierdzą eurokraci, proces produkcji tradycyjnego papieru wymaga zużycia dużej ilości wody. Dlatego już po finalnej, całkowitej delegalizacji papieru i jego słomianego substytutu miałyby go zastąpić bidety do podmywania się niczym innym jak wodą, o której oszczędzanie rzekomo chodzi. Gdzie zatem sens i logika?
To tak naprawdę są działania podszyte przede wszystkim ideologią, jakimiś motywacjami ideologicznymi, politycznymi, ale nie absolutnie w żadnym wypadku jakąś racjonalnością. Próba wyeliminowania z użytku, z użytku papieru toaletowego no, ma być remedium na globalne ocieplenie czy na zbyt wysoką emisję C O dwa. No to jest przecież abstrakcja, to jest przecież groteska i to jest niestety żenada, żenada firmowana przez Unię Europejską.
Niegdyś europejskość była wolnością, wolnością myśli, wolnością prowadzenia działalności gospodarczej, wolnością podróżowania. A teraz niestety przez brukselskich eurokratów europejskość staje się zamordyzmem, takim czysto komunistycznym. I jeżeli nawet tak podstawowego artykułu higienicznego nam się odmawia jak papieru toaletowego, to jesteśmy spychani, no nie w mroki średniowiecza, bo to była epoka blasku naszej cywilizacji, ale po prostu do jaskiń.
O ile temat zakazu używania papieru toaletowego może wydawać się czymś błahym i skłaniającym do żartów, to unijny ekoterror dużo groźniej wybrzmiał niedawno w już podjętych decyzjach. A te oznaczają między innymi, że od dwa tysiące trzydziestego